Pamiętajcie też, że jak spotykacie Jezusa po drugiej stronie, to niekoniecznie musi to być Jezus. Doświadczenia są jakie są. Nie ma sensu w ogóle naciągać tych doświadczeń. Czasem może być tak, że może nadinterpretowujemy pewne rzeczy. Czasem warto by było właśnie mieć taki rodzaj obiektywizmu właśnie w stosunku do interpretacji. Pamiętajcie też, że jak spotykacie Jezusa po drugiej stronie, to niekoniecznie musi to być Jezus. To może być tylko wyraz naszych pragnień, że chcemy tego Jezusa spotkać, a jakaś tam istota, jakiś byt, jakaś energia, coś przybiera taką postać, bo wie, że my tego chcemy. Czyli taki rodzaj odbicia, żebyście nie wpadli w jakiś rodzaj takiego dysonansu poznawczego, w którym wy naprawdę nie będziecie wiedzieli już, co jest prawdziwe, a co nie jest prawdziwe. Są takie istoty tam, które lubią manipulacje. To jest gdzieś na takim początku tej mapy, które bardzo fajnie potrafią też właśnie za pomocą tego, czego wy tak naprawdę chcecie, wpływać na to, co jest wam przekazywane i w pewien sposób no, nawet kierować waszymi poczynaniami. Być może mają jakiś tutaj cel, nie wiem, wzbudzenia w was jakiegoś lęku, czy poczucia właśnie zagrożenia, a może chcą po prostu mieć jakiś kontakt z tą rzeczywistością. Na tym to polega, tylko i wyłącznie nad pracą, nad własnym lękiem, nad emocjami, żeby je powściągiwać, żeby kontrolować te emocje. Ta nauka stamtąd przenosi się też do tego świata. I to, co tutaj robicie, ta wasza praktyka, praca nad sobą przenosi się również w tamten, również iluzoryczny świat.